Cześć, witajcie na nowym, starym kanale Książki Czytamy. Ten kanał został, ten stary kanał został usunięty, bo, ponieważ on był jednym z tych, który, który przechodził kilka różnych reorganizacji w miarę jak chciałem, żeby coś innego było głównym nurtem i przez co został, był tam niezły bałagan. A, nie, a oprócz tego jeszcze było, powiedzmy, parę starych materiałów, które były nagrywane starszymi i tańszymi mikrofonami. Nie, niektóre nawet jeszcze sprzed, sprzed czasów, gdy używałem ramienia, więc i one stały bezpośrednio na, na biurku, więc wystarczyło wal, walnąć w biurko nawet przez przypadek i yy, uderzenie w biurko wywoływało coś takiego, wywoływało wibracje i bardzo duże zakłócenia. Poza tym nie, nie, nie bawiłem się yy, ustawieniami postprodukcji później. Znaczy teraz też bardzo mało zmieniam, ale przy tym w ogóle nie robiłem. Ale dobra, nieważne. Yy, chodzi o to. Ten nowy kanał jest od początku do końca, yy, przy, teoretycznie ma być od początku do końca ustawiony. Yy, oczywiście, po pierwsze książki, wiadomo, na licencji darmowej, żeby i włącz, włącznie z grafikami, bo ostatnio też obry, obrywałem za używanie grafik. Nie, takich już, do które prawa mają inni, ale nieważne. W sumie, no, jak teraz oberwę, to nauczę się na przyszłość. <laughs> No, nic. To y, ak- aktualnie y, chcę, aktualnie macie same playlisty na tym kanale i jest tam tak, oczywiście są, są cztery z Artura Conana Doyle'a, czyli to, co już było na starym kanale, czyli Trup, czyli historia maszyny latającej w powietrzu. Jest y, a, Pies, Pies Baskervillów i Studium w Szkarłacie, czyli wiadomo, dwie klasyczne o Sherlocku Holmesie i Groźny cień, czy jak, czy jak to, jak to było? Zaraz, muszę sprawdzić. Yy, zaraz, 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 dostosuj kanał, zaraz sprawdzimy. Wybaczcie, że tak, tak robię, ale te, te, to, co teraz robię, jest bez, bez, bez żadnej, żadnego scenariusza. Jest Groźny cień, tak jest. Te cztery, te cztery, ksią- te cztery książki będą nagrywane w pierwszej kolejności. Myślę, że najpierw polecimy tego, ten trup, czyli historia maszyny latającej w powietrzu, ale tym razem nie będzie podzielony na zerówka i cały plik, tylko wszystko, wszystko pójdzie w jednym pliku.
Dopiero kolejne będą najpierw przedstawienie w osobnym pliku i pierwszy rozdział, drugi, trzeci i tak dalej, bla, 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 bla. Później, pole, później polecimy na jak, jakieś inne książki. Mo, może twórczość y, y, Juliusza Verne czy Julesa Verne, nie ma, nieważne, jeszcze zobaczę. Też y, chciałbym przygody Tomka Sawyera nagrać, tym razem porządniej i, i ustanowić i nazywać na przykład Hucka Finna, czyli Huckleberry'ego Finna, normalnie Huck, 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 a nie czasem Huck, czasem Chuck, jak mi się będzie chciało. <laughs> Nieważne. No i tak dalej, ale spokojnie. Wszystko zależy. I, i różne takie rzeczy. Nie, nie martwcie się. Będziemy pomalutku odbudow- odbudowywać całą bazę filmów, a później powie- i, i też powiększać go. Niestety opowieści z Narnii nie pojawią się na tym kanale. Niestety, niestety. Wiem, że wielu z was to zasmuci, ale cóż. One by, opowieści z Narnii były tutaj w taki, w coś tak mniej więcej w szarej strefie. No. Dodatkowo mm, nie wiem, jak nie wiem jak będzie z Czarnym i Fabryką Czekolady. Też muszę go, muszę go, muszę go sprawdzić. Ale nieważne. Nawet jeśli nie będzie paru film, paru książek, to pojawią się jakieś inne. Tak samo jeśli chodzi o, powiedz, o, o ostatnią, ostatnią zestaw baśni, czy te legendy warszawskie, pojawią się. Tym razem yy, po, po kolei, nie, nie że bazyliszek poza kolejnością. <laughs> No, ale spokojnie, wszystko, wszystko, wszystko po malutku będziemy robić. Jeszcze jedno. Oprócz tego możecie zauważyć, że na, na playlistach jest coś takiego jak opisy wydawców. To co? To yy, będzie, to są nowsze, nowsze książki, tak dalej. Będzie przód, okład, będzie okładka z przodu, okładka z tyłu i to, co właśnie jest na, na tylnej okładce, będzie, będzie przeze mnie czytane. To znaczy się tytuł, wydawnictwo i tak dalej. No. I to będą takie króciutkie filmy, to będą takie króciusieńkie filmy. Yy, co, to, co jeszcze? Chyba... A! Dodatkowo w kategorii inne czasem będzie się pojawiał mm, krótki, nie recenzja, no, opinia albo jakaś mm, jakiś krótki mój materiał na temat jakiejś gry. A w... ja będę sobie gadał, a tam będą, a tam będą jakieś zdjęcia wchodziły. Będziecie, będziecie widzieli. Także, tak żeby nie było trudno. Nie będą, nie, nie, na razie, na razie filmów nie będzie. Możliwe, że w przyszłości będą jakieś filmiki, będę jakieś filmiki wrzucał i swój komentarz, ale na razie z tym sprzętem, który mam, to takie coś nie będzie dobre. No nic. To tyle, jeśli chodzi o film mm, informacyjny. No i do zobaczenia. I mam nadzieję, że będziecie na tym kanale. Miłego dnia.